Konrad Lis!
Dobry wieczór, Otwock, siemano! Wielkie brawa dla Mariusza! Słuchajcie, sytuacja dosłownie z dzisiaj. Siedzę sobie w pracy, dostaję powiadomienie na Facebooku o treści: udostępnij swoje wspomnienie sprzed 2 lat i przeżywaj te piękne chwile ponownie. Ja patrzę, a to post, w którym zajebali mi rower. Ja nie wiem, czy to były takie piękne chwile, nie? Ja tam prosiłem ludzi o pomoc. Słuchajcie, w październiku minęło 2 lata, odkąd uprawiam stand-up. I powiem wam, że jest bardzo ciekawie. Ostatnio taka pani po 60 podchodzi do mnie po występie i mówi: bardzo nam się podobało z koleżankami, jesteśmy zachwycone. Ja mówię, że mi miło, że mnie to motywuje do dalszej pracy. Po czym ona mi przerywa i mówi: ale wie pan co? Nam to wiele nie trzeba. Dobranoc. I poszła. No niech mi jeszcze tak na kup bileciku w komentarzach napisze, nie? Konrada stand-up bardzo zabawny, przecinek, ale mi to tam wiele nie trzeba. Pozdrawiam. Słuchajcie, ostatnio graliśmy z ekipą we Wrocławiu pod nasypem. Ktoś wpadł na genialny pomysł, że po koncercie zespołu, który przypominał Tokio Hotel, kojarzycie taki zespół, zrobić stand-up, że my mamy wejść ze stand-upem. Było bardzo mało ludzi. Myśmy stali w ogóle przed tym lokalem, był tam ogródek piwny i idzie para do tego lokalu. Mówię, myślę, zagadam, akurat może będzie fajnie. Ja mówię, dobry wieczór, państwo na koncert, a może na nasz stand-up? I typ mi opowiada, my na zewnątrz. Więc na tym chyba etapie jest moja kariera, nie? Słuchajcie, komicy doświadczeni wyciągają taką pomocną dłoń. Nie wiem, czy kojarzycie może legendę wrocławskiej sceny? Michał Juszczak? No jak mnie to kurwa nie dziwi. Słuchajcie, Michał mi zaproponował, że ma zaplanowanych 10 wydarzeń w tamtym roku i czy go nie chce supportować. Jak ktoś nie wie, co to jest support, to wyjaśniam. Support ma za zadanie rozgrzać publiczność przed główną atrakcją wieczoru. I ja powiedziałem, Michał, zajebiście, no stary, no dla mnie niedoświadczonego komika to jest świetna sprawa. I słuchajcie, na te 10 wydarzeń odbyło się tylko jedno, bo tylko tam sprzedaliśmy bilety. I to było wydarzenie charytatywne. Więc dzięki, Michał, naprawdę czuję, że moja kariera nabiera rozpędu. Ale słuchajcie, z tego jednego wydarzenia jest komentarz. Napisała go Agata, dała 3 gwiazdki i brzmiał on mniej więcej tak. Najbardziej zachwyciła mnie restauracja i obsługa. Wszystko na najwyższym poziomie. A co do stand-upu, to Konrad Support bardzo mnie rozweselał. Support napisała z dużej, więc wydaje mi się, że myślała, że to moje nazwisko. Dzięki. Można klaskać, to nie kościół, zapraszam.
Zapowiedzi też innych komików. To też jest złoto. Dzisiaj Mariusz mi zapowiedział naprawdę spoko. Ale nie jest tak zawsze kolorowo. Kiedyś pojechałem na Śląsk i tam gospodarzem jednej ze scen open micowej jest stand-uper, który jest homoseksualistą. On się do tego przyznaje, ma do tego dystans, żartuje z tego. I ja z tym też nie mam problemu. Ale jego zapowiedź mojej osoby była, że tak powiem, bardzo oryginalna. A brzmiała ona mniej więcej tak. Następny występujący, nie wiem jakie ma żarty, ale wiem jedno, że jest bardzo przystojny, po czym się patrzy mi w oczy i mówi, a ja dawno nie ruchałem, przed państwem, Konrad! I ja wychodzę. Kariera, kurwa. No. Słuchajcie, dobrze, może ja sobie tutaj do kogoś przygadam. Tutaj może pan, jak pan ma imię? Mogę pana? Tak, pan. No mam zejść i pana pokazać, czy co? Bo ja nie wiem. Bliżej już nie wiem. Dominik, mogę zadać pytanko? Obiecuję, nie będzie. Sprzedawałeś kiedyś furę? O, super, że odpowiedziałeś, bo... Lubisz to robić? Dokładnie. Słuchajcie, ja mam tak jak Dominik, nie? Ja jestem w ogóle za szczery. Kiedyś wystawiłem auto i typ do mnie pisze na OLX-ie. Witam, chciałbym się dowiedzieć, co było przez pana robione w tym samochodzie. I ja mu odpisuję. Potomstwo. Ja w ogóle się nie nadaję, powiem wam, jak sprzedawałem furę, miałem też ten portal randkowy, nie? I laska do mnie raz pisze, że prosi o więcej zdjęć. Ja zamiast samochodu to swoje. Zablokowali mnie gdzieś tam, wiecie. Ale najbardziej, słuchajcie, poirytowałem się kiedyś, jak typ chciał się przez SMS-y w nocy ze mną negocjować o cenę auta, nie? 2:30 ja dostaję SMS-a, a może by tak za pół ceny. Co ja mam odpisać? Za pół ceny po raz pierwszy? Za pół ceny po raz drugi? Za pół ceny po raz trzeci? Spierdalaj! Ale myślę, inaczej go zrobię. Napisałem jasne. On mówi, proszę podać adres, jutro w południe u pana będę. I ja mu podałem adres. Ale burdelu u mnie w Nysie, może tam mu zrobili za pół ceny. Mówię ten żart, dokładnie mówię ten żart w Opolu, to są okolice Nysy mojej, i siedzi para. I typ założył ręce i mówi, to nieprawda, burdel w Nysie już dawno zamknięty. Serio. To jest jeszcze nic. Ja mówię do niego, to dlatego przyszedłeś dzisiaj z kimś, a nie sam. A ta laska do mnie, tam się właśnie poznaliśmy. Słuchajcie, ja zapomniałem powiedzieć, bo zdarza mi się pomylić bądź przekręcić jakieś słowo, ale to dlatego, bo w szkole została stwierdzona u mnie dysleksja. Ktoś może miał? Niech da brawka.
Tu pan? Widać. Słuchajcie, jak ktoś ma dysleksję, dlatego pytam, bo kiedyś siedział taki dresik w pierwszym rzędzie i ja mówię, ziomek, wiesz co to jest dysleksja? I on taki wyjebany siedział, mówi, wiem, lenistwo. Nie do końca. Słuchajcie, jak macie dysleksję, macie również orzeczenie z poradni. Jesteście wtedy w szkołach wrzucani do worka z różnymi dziećmi, z różnymi problemami. Ja na przykład miałem kolegę, który bardzo mocno się jąkał. On również miał orzeczenie z poradni. I on był przede mną numer w dzienniku. I ja wiedziałem, że jak wiecie, była jakaś recytacja wiersza czy hymnu. Ja nigdy się nie uczyłem na pierwszy termin, bo wiedziałem, że jak on zacznie, to szybko, kurwa, nie skończy. Kiedyś była recytacja Mazurka Dąbrowskiego, nie? I wiecie, tam leci marsz, marsz. Uwierzcie mi, on bardzo długo maszerował. Z miesiąc biedny szedł. Kiedyś pamiętam, pani chciała, wiecie, przyspieszyć jego wypowiedź i ona mówi, bardzo ładnie, Marcinku, siadaj, piątka. A ja osrany z ostatniej ławki. Hola, hola, hola! Co jest? Marcinek dopiero przy autorze, co jest? I później, słuchajcie, takie rzeczy dziwne się zdarzają w moim dorosłym życiu. Dostałem, wiecie, pierwszą pracę, wiecie, przedstawiciel handlowy, służbowa fura, służbowa komura, jadę. I dzwoni do mnie nieznany numer. I ja odbieram i słyszę w słuchawce takie pa, pa, pa. Myślę sobie tak. Albo kogoś zabijają i dostał telefon do przyjaciela, ostatni, albo dzwonią do mnie z radia i trzeba dokończyć piosenkę. No wiadomo, że wybieram to drugie i dokańczam i śpiewam. Papa Americano, te, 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 te. Myślicie sobie pewnie, co wygrałem. Nic, bo to dzwonił mój nowy kierownik, który się właśnie bardzo mocno jąkał, nie? Jemu bardziej chodziło, wiecie, o pa, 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 panie Konradzie, panie Konradzie. Ja mu potem zawsze przerywałem, mówię, panie kierowniku, SMS-ikiem będzie szybciej, łatwiej, prościej, bezpieczniej do celu. Masakra, powiem wam. W ogóle co on sobie musiał myśleć, nie? On się tam próbuje biedaczek wysłowić, nie? A z drugiej strony papa Americano się chłop rozłącza. Pojeb. Dysleksja, powiem wam, że to też było takie wytłumaczenie dla moich rodziców, jak coś odwaliłem za dzieciaka. Na przykład poszedłem sobie z moją mamą kochaną do kościoła śpiewać kolędy, miałem 12 lat, wiecie, dzisiaj Betlejem, dziś zła nowina, że Panna czysta i ja 12-letni poroniła syna. Słuchajcie, cisza jak makiem zasiał. Organista przestaje grać. Ksiądz ambonek mówi, gdzie jest kurwa ten omen? Dramat. Słuchajcie, dobrze, że to były święta Bożego Narodzenia, a nie Wielkanocne, bo bałem się, że nas matką ukrzyżują. Wstyd. A moja mama, słuchajcie, nic sobie z tego nie robi, gładzi mnie po głowie i z uśmiechem mówi, mój syn ma orzeczenie z poradni. Jakiś dziadek z boku, gratuluję.
Mój stary, słuchajcie, to samo. Libacja, bo wiadomo, rodzina z Niemiec przyjechała na święta w nocy. 2:30 on mi wbija do pokoju. Wstawaj, chodź, szybko, co robisz? Wstawaj, szybko, ubieraj się, już. Słuchajcie, ja myślałem, że się pali czy coś. A to do nocnego z moim starym. Kurteczkę tylko zarzuciłem, w piżamce biegniemy. Patrzymy już z daleka, kolejka straszna. A mój stary już z daleka krzyczy: rozsunąć się! Mój syn ma orzeczenie z poradni, rozsunąć się! Rozsunąć się! Słuchajcie, jak oni usłyszeli, że ja mam orzeczenie z poradni, to jakbym na dotyk zarażał HIV-em, kurwa, od razu. Mój stary podchodzi do lady, mówi: dobry wieczór, Marlboro czerwone, litr wyborowej, dziękuję, dobranoc, wesołych świąt. Nawet mi jebany batonika za to nie kupił. A to ja odjebałem całą robotę, to dzięki mnie wszedł poza kolejką. Do dzisiaj mnie to prześladuje, kochani. Ostatnio robię śniadanie z moją ukochaną i ona do mnie mówi: weź te bułeczki, wsadź do piekarnika i włącz na termoobieg. Masz w ogóle coś takiego jak termoobieg? Wiesz w ogóle, co to jest termoobieg? Ja przepraszam cię, ale czemu ty do mnie mówisz jak do debila? Bo masz orzeczenie z poradni, mój drogi. W łóżku nie jest lepiej, słuchajcie. Ostatnio mi coś tam nie stanęło na wysokości zadania. Ja mówię, wiesz co, przepraszam cię, nie wiem. Coś zjadłem, on mnie przewiało, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę. Ona mówi, nie jestem zła. Ja mówię, nie, nie. To pewnie przez to twoje orzeczenie z poradni. Ja mówię, wiesz co? Pierdol się, naprawdę. Ona mówi, ale bym teraz chciała, wiesz. Moja ukochana sobie dała takie przyzwolenie, że skoro ja bekuję ze sceny, to ona może sobie bekować ze mnie w naszym prywatnym życiu. Byliśmy na przykład w lecie na basenie i ona daje temu recepcjoniście kartę swoją multisport, patrzy się tak na mnie, na tego recepcjonisty i mówi: przepraszam, a czy uznają państwo orzeczenia z poradni? Chłop w ogóle nie skminił, że to są żarty. Mówi, jeżeli jest stopień inwalidzki, to jak najbardziej. Słuchajcie, tak jak już wspominałem, jeżdżę ze stand-upem trochę długo i trzeba odwiedzać niestety wtedy stacje benzynowe, tak? Kojarzycie w ogóle takich ludzi, którzy nadgorliwie chcą wam zawsze zatankować samochód? Taki konsjerż w kamizelce odblaskowej, nie? Zajeżdżam na stację i już widzę, jak jebany czyha na mnie za dystrybutorem, nie? Oni się tak zawsze czają, jak tacy zboczeńcy, którzy się anonizują w krzakach, nie? Tylko zamiast kutasa trzyma ten pistolet, żeby ci tylko dotankować. Ja zajeżdżam i już wiem, że się coś odwali. Zajeżdżam, wychodzę, ten do mnie podbiega, mówi: dzień dobry. Co to kurwa, balet mongolski jest w scenie? Co tu się w ogóle odwala, nie? Myślę sobie. A ten się mega wczuł. Mówi tak: tylko dziś dla pana promocja, werwa za 20 zł. Ja mówię, za cały bak? On mówi, z naszą aplikacją 20 groszy taniej, za litr. Ja mówię, człowieku, co ty myślisz, że jestem jakimś maklerem giełdowym, stary? Popatrz, czym ja przyjechałem w ogóle. On się trochę poirytował, mówi, dobrze, w takim razie, proszę pana, co lejemy? Ja mówię, gościu, tu nie przyjechałem zatankować, tylko przebić sobie szybę, taka jest prawda.
Słuchajcie, chciałbym, żebyśmy zostali też w temacie podróży. Zawsze mnie nurtowało takie pytanie, bo pojechałem na wakacje na Majorkę z moim przyjacielem niedoszłym Cychem i zawsze jest super sprawa jechać z kimś, kto myśli, że umie bardzo dobrze gadać po angielsku, a ni chuja nie umie, nie? Jedziemy sobie windą, pani się do nas dosiada, jest, wiecie, hello, hello i pani do nas zagaduje enjoy guys, czyli w wolnym tłumaczeniu, czy dobrze się bawimy. A ja nawet, słuchajcie, nie zdążyłem zareagować, a ten do niej from Poland. Jeszcze rękę wyciąga, nie wiadomo co. Żeby wam zobrazować jego poziom angielskiego, przypomnę pewną lekcję z gimnazjum, kiedy to nauczyciel mówi do niego: słuchaj, Cychu, to jest twój szczęśliwy dzień, happy hour, promocja. Jeżeli mi odpowiesz 7 dni tygodnia po angielsku, bezbłędnie, to dostajesz promocję do następnej klasy. Umówmy się, Cychu nie był przygotowany na taką propozycję nie do odrzucenia, nie? Ale wstaje cały czerwony i duka i jest mon, mon, mon. Ja mu gdzieś tam pod ławką, Monday, Monday. Ten źle usłyszał, mówi, Monte? Nauczyciel, Monday dalej. Słuchajcie, doszliśmy do Friday, bo to było naprawdę katorga. I nauczyciel mówi, dobra, Cychu, dwa ostatnie już sam, bez pomocy klasy ani mojej. I ja widzę, słuchajcie, po Cychu, że tam zwoje się kurwa, przepalają w głowie. Aż mu żyła wyszła, wiecie. Jest ten grymas niewiedzy, szuka odpowiedzi, chuj wie gdzie. I jest Friday i Cychu mówi, January, February? Profil klasy europejski, nie? Wy sobie pewnie tak myślicie, że a ja bekuję z kolegów i w ogóle, a tak naprawdę lepszy pewnie nie jestem. A tu muszę was zmartwić, bo ja zawsze byłem dobry z angielskiego. Nawet jak nie znałem odpowiedzi, to zawsze mówiłem I don't have pojęcia. Jedynka z plusem była. Słuchajcie, teraz ostatnio też były święta. To jest też taki zawsze czas takich, wiecie, newsów rodzinnych, nie? Że ktoś się hajta, że ktoś się spodziewa dziecka, albo dostał kredyt. To są takie, wiecie. Ja miałem też, mówię, mamo, muszę ci coś oznajmić. Już dawno się od tego zabierałem. Od dawna zostałem dawcą. I moja mama, wiecie, przewrażliwiona, wynerwowana. I mówi, ale Konrad, czy przeanalizowałeś wszystkie za i przeciw? Bo zostać na przykład dawcą szpiku kostnego to jest wielkie ryzyko dla twojego życia i zdrowia. Ja mówię, zaraz, stop. Jakiego szpiku kostnego? Zostałem dawcą nasienia. Słuchajcie, czy są na sali honorowi dawcy krwi? Niech dadzą brawa. Nie oddajecie krew tutaj, czy co? Serio? Dobra. Tyle wygrać w Otwocku, nie mają, dobra. Słuchajcie, chciałem wam to zobrazować, bo ja myślałem na początku, że z tym nasieniem jest tak jak z tą krwią. Wiecie, że te panie będą mi pomagać ściągać to nasienie. Jak oddajemy krew, to w nagrodę dostajemy czekoladę. Tu myślałem, że będą dawać ananasy.
Ja sobie wyobraziłem, słuchajcie, taką absurdalną przychodnię oddawania nasienia, że pielęgniarkę już słychać z korytarza. Następny proszę! No co się pan tak patrzysz? Ściągasz pan spodnie, odkażasz siusiaka i siadasz. Pielęgniarka ubiera lateksową rękawicę i zaczyna się ściąganie pacjentowi. Oczywiście jest konwersacja z pacjentem. Jadł pan co dzisiaj? Bo pan jakiś blady. Na pewno? Żeby pan czasem tutaj nie zemdlał. Dobrze. O, Halinka, patrz. Znowu mamy grzyba na ścianie. No trzeba coś z tym zrobić, koniecznie. Halinka, weź mnie za to, bo już mi ręka ścierpła. Słuchajcie, po każdym takim oddaniu nasienia pacjent by dostał plakietkę dzielny przechuj. Wyobraźcie sobie typa, który by wychodził z taką plakietką i dwa ananasy pod pachą. No nikt by nie powiedział, że on by coś oddawać na NFZ. Ale oczywiście, słuchajcie, to były takie moje absurdalne myśli. Zagłębiłem się w internety. Od razu, co wychwyciłem, 1500 zł jednorazowo można było wyciągnąć z oddania nasienia. Pomyślałem sobie, ile pieniędzy dziennie się marnuje. Ile lat człowiek żył w niewiedzy, aż mi się słabo zrobiło. Słuchajcie, aż musiałem usiąść. Patrzę na wypoczynku plama. No już bym sobie nowy wypoczynek w Agacie kupił. Patrzę na ściany, trzy plamy. Mieszkanie bym sobie odmalował. Ludzie! Mój laptop, słuchajcie, się nie otwiera, jest tak sklejony. Kiedyś jak go wysłałem do serwisu, odesłali z anotacją. Proszę nigdy więcej, pod żadnym pozorem, nie przysyłać sklejonych budaprenem laptopów. Pozdrawiamy. I wiecie, jak to jest? Oczekiwania kontra rzeczywistość. I ja się wybrałem. Kojarzymy ten taki program muzyczny Szansa na sukces i byłego prowadzącego Wojciecha Manna, taki duży, dojebany w okularach, nie? Kojarzycie czy nie? To pielęgniarka, która mnie obsługiwała, była bardzo podobna do Wojciecha Manna. Z tą, że różnicą Wojciech Mann nie ma zarostu, a ona miała. I trochę, słuchajcie, nie wiedziałem, co mam odpowiedzieć, jak się mnie zapytała, czy wolę taśmę profesjonalną, czy może amatorską. W ogóle swoją drogą, tak wam powiem moje stanowisko, że zarost czarny u kobiety na twarzy to już jest sprawa dla sanepidu. W ogóle uwielbiam ten żart o dawcy nasienia. Zawsze się coś odwala. Kiedyś grałem go w Dąbrowie Górniczej i typ się tak wczuł z tą krwią, że nagle wstaje i mówi, a 2 dni wolnego też na to jest? Są też dziwni ludzie. Po występie na przykład podchodzi taki creepy gość i mówi, a myśli pan, że sprzedaż nasienia już podlega pod handel dziećmi? Idiota, nie? Słuchajcie, ja w ogóle się zdecydowałem, bo moja była bardzo polecała, tak. Myśmy się rozstali w bardzo dobrych stosunkach i żeby wam to udowodnić, to na wynos jej przygotowałem parę słoiczków z własnej pasieki, żeby miała. A czemu nie? Dlaczego? Tak. Później nawet pytałem, czy jej smakowało, ona mówi, że nie wie, bo było w lodówce i rodzice zjedli, bo myśleli, że to budyń kokosowy. Takie rzeczy, kochani, się zdarzają, no. Mam nadzieję, że ten żart był dla was do przełknięcia.
Dobrze. Może jakoś na koniec, tak tytułem końca, jak ja to uwielbiam mówić, płeć piękną bym zaczepił. Może pani tutaj? Mogę pani? Mam pytanko. Jak pani ma na imię? Agata. Kto twoim zdaniem jest największym plotkarzem na świecie? Bez nazwisk. Chodzi o płeć.
Chodzi o płeć? Mężczyźni.
Brawo, bardzo dobrze. Brawa, brawa, brawa dla Agaty. No. Słuchajcie, ja mam właśnie taką historię. Pewien męski wieczór, pada temat jednej laski i każdy się przechwala, co on z nią to nie miał, co on z nią to nie robił. Jeden mówi, panowie, ja to ją miałem, ja się z nią bawiłem w piaskownicy. Drugi mówi, panowie, miałem ją na jedną noc i robiłem z nią dosłownie wszystko. I trzeci mówi, panowie, nie chcę was zmartwić, ale ja ją miałem na 20, może i 30 nocy i w każdą noc brał ze mną ją mój wujek na dwa baty. Rodzinny był. Przebij to. I patrzę na Cycha, którego już wcześniej poznaliście w historii. Cychu zakłada ręce i mówi, ja pierdzielę, jak Cychu to przebije, to będzie masakra. I Cychu mówi, a mi ona w ogóle nie odpisała. Zawsze jest w ekipie taki ziomek, nie? Który ma ewidentne problemy z nawiązywaniem kontaktów z kobietami. Chociaż powiem wam, Cychu był pewny siebie niczym jak Hugh Hefner. Jak się tylko się kobiety jakieś pojawiały w towarzystwie, on od razu, co to za cizie? Ja mówię, no nie wiem, jakaś Ewelina, Ola, nie wiem, widzę je może drugi raz na oczy. A czemu pytasz? On mówi, a powiedz mi, ruchają się? Ja mówię, ruchają, ale z tobą na pewno nie. Ja wam zobrazuję, jak on chciał wyrywać te laski. Wychodziliśmy na przykład przed imprezę, była 22, 23 mniej więcej. I słuchajcie, kojarzycie te takie dmuchane ludziki na festynach, jako reklamy? To on właśnie takim krokiem wychodził, coś takiego. Słuchajcie, zauważył te stado kobiet, które, wiecie, stało w kolejce do imprezy i słuchajcie, jakby rzucał lasem i coś takiego. Hej dziewczyny, stańcie w rzędzie, zaraz Cychu jebać będzie! Pan... Chodź chwilę. Spokojnie, kochana, wyśmiej się, bo to zaraz karetkę trzeba będzie przy... Fajnie. No. Pamiętam, jedna klękła, ale ze śmiechu. No. Co kiedyś odwalił. Idziemy sobie na miasto, trzy laski idą przed nami. I ja mówię, no panowie, to jest nasz wieczór, musimy je wyrwać. Ja, kumpel i Cychu. Ja mówię, kurwa, prosta matematyka, nawet jakbyśmy Cycha wyjebali, to i tak równanie się będzie nam zgadzało. I wyskakuje on nagle. Panowie, zostawcie to mnie, bułka z masłem. I ja mam takie...
Ja mówię, bierz je, tygrysie. Słuchajcie, one idą, a on robi coś takiego. Krz, krz. Mówię, co on, kurwa, jakieś zaklęcia rzuca? Harry Potter się znalazł? Co? On robi to swoje popisowe krz, krz. One się odwracają, on idzie na nie i robi coś takiego. Krz, krz, Krzysiek! I przechodzi obok nich. Po czym spierdala w podwórka. A one na nas. Po 10 minutach wychodzi i mówi, i co, widzieliście? Ja mówię, tak, zjeba. On mówi, no przecież zwróciły na nas uwagę. Ja mówię, tak, po czym dodały, ale pojeby i poszły. Nie porwaliśmy tego wieczoru, jak się domyślacie. Ale już tak na koniec chcę wam powiedzieć, wyobraźcie sobie, jak taki człowiek mógł zareagować, jak napisało do niego fejkowe konto Joanny Krupy. Wyobraźcie sobie? On do mnie pisze, stary, nie uwierzy, jaka laska do mnie napisała. Ja mówię, no to się pochwal, pokaż, nie? Spodziewałem się, nie ukrywam, polskiej Rihanny, bo on w takich gustował. Kojarzymy, wiemy, co to jest polska Rihanna? Cyganka inaczej. Ja tak nazywam. I słuchajcie, wysyła mi Joanna. Ja mówię, stary, przecież to jest Joanna Krupa, to jest fake, to jest modelka Polka, która zrobiła karierę w Stanach. A on do mnie, zazdrość przez ciebie przemawia. Ja mówię, co ty gadasz? On mówi, nawet nie uwierzy, jakie my sobie zdjęcia wysyłamy gorące. Ja mówię, pierdolisz, że ty jej coś wysłałeś, pokaż. Słuchajcie, dostaję screena rozmowy i dwa jego nagie zdjęcia, jak łapie się za pompkę na łóżku. Ja nie mogę wam tego opisać, ja muszę wam to pokazać. Kojarzycie to takie... W starożytnej Grecji były takie greckich bogów, takie posągi, kojarzycie? To on wyglądał właśnie, tylko ze wzwodem, jak grecki bóg Dionizos, kojarzymy? Na pierwszym zdjęciu, wiecie, taki samiec alfa. Żyła mu wyszła jak na angielskim, kurwa. Bałem się, że mdleje. Na drugim już, wiecie, taki bardziej spotulniały, z dzióbkiem. Ale wiecie, co było najbardziej dla mnie pojebane? Że nad tym jego łóżkiem było jego zdjęcie z komunii z tą świecą. I co ewidentnie mi się rzuciło od razu w oczy, że została zachowana technika chwytu kutasa i świecy. Ta sama. To jak są, wiecie, te obrazki. Znajdź trzy różnice, nie? Ale jak Joanna się wczuła, słuchajcie. Na pierwsze zdjęcie mu odpisała, masz potential, a na drugie i te oczy hypnotizing. Patrzę, a ten jej odpisuje from Poland. Jeszcze przez EU.
Ja mówię do niego, stary, co to odwaliłeś, nie? Nie wysyła się zdjęcia kutasa i twarzy, bo są przez to problemy, znam to z autopsji. Ja mówię, co ci odwaliło? Do niego doszło to, co zrobił, mówi, Jezus Maria, Boże, proszę cię tylko nie mów tego nikomu, bo się spalę ze wstydu. Ja mówię, za kogo ty mnie masz? Stary, przecież możesz na mnie liczyć. Dlatego jak coś, morda w kubeł, nie wiecie tego ode mnie. I tak na koniec wam powiem, że to ja założyłem to konto. Mili Państwo, to by było na tyle. Ja nazywam się Konrad Lis. Dzięki, Otwock, byliście zajebiści. Dziękować.
Konrad Lis!